Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Hej, cześć, siemano, witajcie. Z tej strony Michał i witam was bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny już e, w następnym odcinku e, z gry Amnezja Mroczny Obłęd. E, dawno grałem już w ten tytuł, ponieważ e, jak pamiętacie, dużo też czasu... O kurczę, coś mi, tu, coś mi się tutaj zacięło. Dużo też czasu minęło od po prostu e, ostatniego odcinka i tak dalej, i tak dalej. No i teraz e, po prostu kontynuujemy naszą rozgrywkę od tego momentu, w którym skończyliśmy ostatnim razem. E, z nowości jest to, że, em, że teraz obraz powinien być troszeczkę wyraźniejszy, ponieważ rozjaśniłem wszystko, co się dało. E, może to trochę stracić na uroku, ale niestety e, nie wiem, czy ktoś z was będzie pamiętał, ale ostatnie materiały z Amnezji były troszeczkę za ciemne i po prostu to, co wy oglądaliście, było... No bardzo mało było widać, nie? I po prostu musiałem zmienić e, to w ten sposób, żeby wszystko było e, tak jak należy. Jeszcze sobie tutaj włączę stoper, może to zabrzmi dziwnie, ale włączę sobie stoper, żeby wiedzieć, ile czasu już nagrywam. Okej, no to włączyłem sobie stoper, teraz już jest wszystko w porządku. E, jeśli możecie usłyszeć i jeśli ja się na to e, zdecyduję w końcu, to z tyłu w tle będzie jeszcze słyszalna muzyka, e, która ma zrobić klimacik, chociaż z moim głosem i z moją... Z moją euforią szczęścia podczas nagrywania może być ciężko w ogóle z jakimkolwiek klimatem. No ale spróbujemy chociaż jakiś tam zbudować. I jeszcze jedna rzecz. Zrezygnowałem jednak z kamerki, ponieważ kamerka jak na dziś dzień jest zbyt, zbyt obciążająca mój komputer i musiałbym po prostu wymienić parę części w moim komputerku, żeby sobie pozwolić na kamerkę. Albo po prostu jak sprawię sobie nowy komputer, wtedy już będę mógł nagrywać z kamerą. No ale jak na razie, tak jak już mówiłem, na kamerkę niestety nie mogę sobie pozwolić i był to niestety tylko jednorazowy wybryk. Mm, Okej, tak więc już więcej nie mam nic do powiedzenia. Na początku idziemy sobie dalej. Tutaj otwieramy jakieś drzwiczki. Byliśmy z tej... Coś tu się dzieje. Wow, zacięło mi się. A! Z tego co pamiętam, byliśmy ostatnio... Chwila, coś mnie goni, na pewno coś mnie goni. Fuck! Kurde, jeszcze mi się przycina, okej. Z tego co pamiętam, ostatnio byliśmy w kanale i właśnie goniło nas coś takiego, jak teraz nas goni. I nie za bardzo wiem, czy dobrze to robię, żeby się przed tym u... u... Cholera jasna, no co się dzieje z tym, z tą amnezją? Nie wiem, czy za bardzo dobrze robię to, co robię, ponieważ biegnę przed siebie i nie patrzę w ogóle, czy coś mnie goni, czy coś się za mną dzieje. Mam nadzieję, że wszystko jest tak, jak powinno być, okej.
Cholera, myślałem, że zamknięte. Całe szczęście otwarte, okej. Biegniemy cały czas przed siebie, nie patrzę, co się dzieje za mną, bo prawdopodobnie ściga mnie ten potwór morski. A, udało się, dobra. Drugi hol. Udało się uciec przed tym, co nas goniło. W ogóle nie jestem pewien, dlaczego to się stało tak, że weszliśmy przez drzwi, otworzyliśmy kolejne i dopiero jak otworzyliśmy kolejne, potwór zaczął nas ścigać. Czy on w tym momencie czekał, aż my... Nie wiem, czekasz, a, czekał, aż uda nam się w końcu uciec z tych kanałów, czy jak? Czy o co chodzi, że dopiero w tym momencie zaczął nas gonić? Nie wiem i nie chcę w to wnikać, ale tak to już jest. I w ogóle zauważyłem teraz, że w Amnezji już jest muzyka i nie jestem teraz do końca pewien, czy e, wstawianie do niej kolejnej muzyki będzie, e, będzie trafnym wyborem. Kurde, jak mi się zacina, no co się dzieje z tymi F P S-ami? Jest e, dobrze pięćdziesiąt sześćdziesiąt F P S-ów i nagle jest taka ścina i pokazuje zero F P S-ów. No nie do końca wiem, czy to jest... No cholera jasna, czy to jest... E, czy to jest... E, z, pff, czy wynika to z jakichś e, głębszych... Nie wiem, z czego to wynika. Dobra, mniejsza o to. E, tu nam się drzwi same otworzyły, klimatyczna muzyczka. Czyli prawdopodobnie nie będę musiał żadnej dodawać osobno. Teraz już sobie tak pomyślałem, bo jest ładna, fajna. Do jasnego grzmota. Dlaczego mi się tak zacina? O, tu jakieś e, nogi. Widzimy, bardzo ładne, zgrabne. Normalnie zaraz mnie jasny chuj strzeli. Przepraszam, że się wyrażam, ale naprawdę mnie zaraz coś strzeli przez te kurde pieprzone F P S-y. Dlaczego mi spadają do zera? No dlaczego? No to... Dobra, już, okej. Będę musiał to jakoś ogarnąć. Nie wiem, co się dzieje. Dlaczego tak się dzieje? Chwila, mogę za to złapać. Złapałem i coś się stało, czy nie? No jeszcze raz spróbuję. Tak jakby coś tam plumkało, jak ja za to chwytam. Ło, Jezus Maria, jaki ryj. Dobra, mniejsza. Tą fontanną chyba nic tutaj nie zdziałamy. Tu się drzwi otwarły, czyli prawdopodobnie tu będzie coś ciekawego, więc udamy się w tą stronę. Um, tu jest jakiś hall. Tu w ogóle był jakiś... Coś, co, co się stało? Aha, flash i teraz będzie jakaś akcja. Okej, no to patrzymy.
Ascending room. Will it take us to the inner sanctum?
It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before?
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama.
Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
Okej, mieliśmy przerywnik fabularny, prawdopodobnie. A, nie pamiętam, jak to tam było. A, I w sumie gdzie my jesteśmy? Tam, jak pamiętacie, wchodziliśmy, był napis drugi hall. Pierwszy to był prawdopodobnie ten, gdzie była dziura w suficie, czy tam w podłodze, nie pamiętam teraz do końca. To jest drugi. I tutaj idziemy e, i to jest, wygląda na windę. Czy tu możemy coś zrobić? Możemy się w tym zamknąć na pewno.
I niestety winda nie działa. Jakie to było do przewidzenia? Albo nie, jak to się... Chwila. Bo dostaliśmy jakiś tam dzienniczek i teraz nie pamiętam, jak to się włączało. Dobra, mniejsza. Na razie, na razie się tym nie będę zajmował. Na F była lampka. H, J... O, na J, okej. Notatki. List Daniela do samego siebie. Wróć, pamiętniki. Dziennik i zadania. Uruchom silnik, który napędza maszynerię windy. Dobra, czyli musimy się zająć teraz windą, która niestety aktualnie jest unieruchomiona. Musimy zrobić coś... O, maszynownia, no czyli prawdopodobnie musimy tu wejść i aktywować... A drzwi są zamknięte, o kurde. No dobra, czyli teraz już wiemy, że musimy jakoś się dostać do maszynowni i uruchomić windę, dzięki czemu będziemy mogli sobie pojechać prawdopodobnie w górę, a może w dół, sam już nie wiem. Zobaczmy, co jest po drugiej stronie w takim razie tego korytarza, tego holu. Co tutaj się kryje? Mam nadzieję, że nie to samo. O, tu jest jakieś zejście w dół. I dokąd ono prowadzi? Ono prowadzi do magazynu, ale ja się na razie nie chcę do magazynu dawać. Najpierw chciałbym zobaczyć, czy coś jeszcze tutaj jest na górze do odkrycia. Bo tutaj też są jakieś drzwi, z tego co widać. To dokąd? To do pokoju gościnnego. A te drzwi prowadzą do gabinetu. No dobra, to lećmy od lewej do prawej, czyli gabinet, pokój gościnny, na końcu magazyn jeszcze zobaczymy. Prawdopodobnie nie wszystko w jednym odcinku. Kufer Huberta był przewiązany sznurem. Zamek został zniszczony, zapewne przez rabusiów. Daniel zastanawiał się, czy z dobytku profesora cokolwiek ocalało. Bardzo klimatyczna muzyka. Kurczę, jak mogłem zapomnieć, że w Amnezji jednak jest muzyka i... i nie potrzeba dodawać jakiejkolwiek innej. Jakaś taki, jakiś taki dymek się tutaj unosi, co nie wróży prawdopodobnie nic dobrego. Ścinka znowu była. To pudełko się nie otwiera. Dobra, zamkniemy się może. No cholera jasna, no z tymi F P S-ami to ja normalnie zaraz dostanę jakieś... Nie wiem. Dobra. E, co my tu mamy? Mm, to mogę zbić, ale nie wiem, czy tam coś jest w środku. Nie, nie ma nic. Kurde, co się z nimi dzieje? Przecież nie mam nic włączonego. Zawsze amnezja nagrywana była płynnie, wszystko w porządku. Teraz nie dość, że mi znika... Nie dość, że mi znika okienko nagrywania, to jeszcze pokazuje się, e, pokazują się lagi. To znaczy e, zero F P S-ów i, i przez chwilę nic nie widać. To znaczy widać, ale się zacina. Okej. Okay. Tu mieliśmy krzesiwo i prawdopodobnie tu jeszcze coś pękło. Prawdopodobnie nic więcej już tutaj nie znajdziemy. Okej. Tak więc z tego... Do...
Nędzy, Boże! Jakie gówno się zacina. O, tak psuje klimat cholernie, że normalnie zaraz bym strzelił coś. sześćdziesiąt F P S-ów i nagle zero. No z jakiej kurde paki? Ja się pytam. I w ogóle dlaczego tak się rozmywa ekran? Chwila. E, na tab mieliśmy poczytalność. Wszystko w porządku, jesteś okazem zdrowia. Dlaczego tak mi się rozmywa ekran? Jestem ciekaw. Co tu się dzieje? E, czy coś tutaj możemy znaleźć? No cholera, przestań się rozmazywać. Dobra, już się przestał. Już przestał się rozmazywać. Okej. Tu nic nie ma ciekawego. Prawdopodobnie. Pajęczyna, bardzo duża. Kolejne lokacje. Przemieszczamy. Okej, tu mamy... Wow, co to się dzieje? Popękane szyby ledwo trzymają się starej drewnianej ramy. Okej. Nowy przedmiot, oliwa. Znowu się zacięło? No cóż. Krew. To nie wróży nic dobrego, ale jest chociaż e, klimacik. Głowa! Czyja to głowa? Jak to się obraca? Jakiegoś... E, nie wiem. Jakiegoś pieska. Dobra. Mm, pewnie tego o. To jest pewnie... Pewnie to samo zwierzę. No nawet podobne, tylko ma inny kolor skóry. Czy tam sierści. Wow, możemy to podnieść? Nie, nie możemy. Okej. Tu mamy ptaka. To jest jakaś pracownia. To jest ten gabinecik, jak tam było napisane. I to wygląda jak gabinet jakiegoś takiego... Chwila, bo się włączył teraz flash, to zostawię wam, żebyście mogli sobie poczytać.
Let's see what you have to offer.
Boże, jakie dźwięki.
Ah, what a mess. I should have sharpened the saw. But I can sense it. It's definitely there.
Okej, okay. e, czyli tam coś nie czytałem, bo byłem zajęty troszeczkę e, telefonem, który mi się tutaj zaczął mrugać. E, ale jeśli chcecie się zagłębiać w fabułę, to mogliście oczywiście przeczytać, co tam się działo. E, mi osobiście wygląda to na jakiś pokój takiego, e, takich badań biologicznych różnych. E, widzicie, tu są jakieś rysunki psiej szczęki, e, co to jest? Zrozumieć równowagę. No, jakiś taki gabinet biologiczny, w którym jakieś prace są prowadzone prawdopodobnie, albo były. E, tutaj coś mamy. Jezu, strasznie ten, ten żyrandol sobie rozkołysałem. Tu mamy jakiegoś typa, który wygląda troszeczkę tak szczurowato. Mm, e, tu mamy jakieś książki, to nic nas nie obchodzi. E, rzucę w niego ziemniakiem. Cholera, znowu się zacina. Kości.
Ale to chyba nic, nic złego, bo to przecież gabinet biologiczny. To raczej się nie boję, że tu są kości. Okej. Pam param pam i nic tu takiego ciekawego nie ma. Wszedłem tu tylko po nic w sumie. Czy to mogę podnieść? Tak, ale to są nożyczki i niczego one tutaj nie wnoszą. A jakby nimi rzucić w tą szybę na przykład? Czy ona się zbije, czy nie? Niestety się nie zbije. A może krzesłem jakby w nią rzucić? To może się zbije? Zobaczmy. Kurde, nie dorzuciłem. O! Zbiłem szybę. I co teraz? Krzesiwo. Żeby nie wypaść przez to okno. Ej, a w sumie jakbym uciekł teraz z tego budynku? Czy to by w ogóle miało jakiś sens? W sumie jakbym przecież spadł z takiej wysokości, to chyba bym się nie zabił. Jakbym jeszcze tutaj się tak... Nie, może bym się zabił faktycznie. Mogę skakać jeszcze po tych, po parapetach, jak widzicie. Chwila, czy coś się złego dzieje? Trochę dźwięk był, jakby się jakieś drzewo złamało. <gasps> Przeskoczyłem do jakiegoś kolejnego e, pokoju. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. A mogę jeszcze dalej? Chwilę, jak tu pójdę? Nie, nic tu nie ma ciekawego. Okej, to idziemy tutaj z powrotem. Cholera! <laughs> Te lagi mnie wkurzają. Kurde, nie wiem, co się dzieje. Dlaczego tak, kurde, nagle zero F P S ów i nie wiadomo, o co chodzi? Kiedy przyjdzie na mnie czas? Czyż nie okazano... Dobra, dobra. Tyle, na, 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 na to jakieś, kurde, fabularne wątki, to już mnie znowu nie obchodzi, bo... Bo niestety nie mam na to czasu podczas nagrywania. Nad czym ubolewam. Tu mamy silnik windy, instrukcja. O, to może nam się przydać. Jeżeli winda znowu się zepsuje, użyj silnika parowego, żeby podnieść ciśnienie w kotle, zanim uruchomisz całą maszynerię. Um, czyli muszę pierw użyć silnika parowego. Użyć silnika parowego, ok. Za pomocą dźwigni możesz dokładnie wyregulować wysokość ciśnienia. Wskaźnik na kotle powinny pokazywać osiem w górę i osiem w dół. To może nam się przydać. Upewnij się, że mechanizm działa według tego schematu. Punkt potrójny, czterofazowa amplituda i pełny cykl przepływu okręż- okrężnego. Ok, to może nam się przydać. Dobrze, że to wzięliśmy. E, do tej windy może nam się przydać. Co tu mamy? Dźwignia kontroli przepływu okrężnego, czyli to prawdopodobnie będziemy musieli zamontować gdzieś w tej naszej windzie. E, co tu się stało? Tu nie możemy przejść, czyli prawdopodobnie musieliśmy tu tylko przyjść po tą karteczkę i właśnie po tą dźwignię. I teraz możemy się wrócić i zobaczyć, co tam dalej jeszcze w tym gabinecie jest. Kurde, tam jest jakiś gigant chyba. Tak łamie te drzewa, że kurczę, aż się boję. Okej. Wskakujemy tu z powrotem i zobaczymy, czy tam jeszcze za rogiem coś się ciekawego święci. Zaraz niestety będę musiał kończyć ten odcinek. Ehm, no ale... Ale tak to już jest. piętnaście minut niestety w moim przypadku to maksimum, z moim sprzętem to niestety również maksimum, więc e, takie odcinki to już jest e, standard. Wychodzimy z gabinetu. Chyba już wszystko, co tutaj mogliśmy zrobić, zrobiliśmy.
I chyba na tym gabinecie niestety dzisiaj skończymy. W, w kolejnym odcinku udamy się do... jak to tam było? Do pokoju gościnnego i prawdopodobnie, jeśli nam się uda zdążyć, to jeszcze do magazynu zajrzymy. A w kolejnych odcinkach, jak już nam wiadomo, bo dzisiaj poznaliśmy kawałek wątku fabularnego. Cholera, głupie lagi. Mm, oczywiście pozbędę się lagów, o ile to będzie możliwe. I będziemy próbować oczywiście uruchomić naszą windę, która się zepsuła. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie, jeśli wytrwaliście do końca materiału. Jeśli wam się spodobało, możecie polajkować film, jeśli wam się podobają ogólnie moje materiały, zasubskrybować kanał, dzięki czemu będziecie na bieżąco. Słowa krytyki w komentarzach również są bardzo mile widziane. Ja jestem Michał, to była Amnezja. Dzięki wam jeszcze raz. Na razie, cześć, pa pa!